Witam was w części drugiej naszej przygody.
Jej!
Super, ja zginąłem.
Ha, ha.
Na dzień dobry.
Adrian odpadł z naszej wyprawy, ponieważ zginął, bo wpadł do lawy.
Po drugie.
Coś tam.
Szukał chłopaka.
Szukał chłopaka.
Do takich tam wspólnych zabaw.
I zagrał w Dotę.
Może Asai, opowiedz Asai dowcip o tym, jak Asai idzie w szkole dziecko.
To jest tak. Adrian, nie muszę otworzyć drzwi, bo zadzwoni dzwonek. To je rozwala. <laughs>
Tak, dokładnie.
Minecraft.
O tak powiem.
W szkole.
Adrian się przyzwyczaił do World of Tanks. Zamiast powiedział zginąłem, to powiedział, że przegrałem.
Aha.
W Minecraft.
Przegrałem.
Zniszczyli mnie.
Nie, wychodzi na przerwę, wywrócił się.
Ja, lewy hardcore, macie tylko jedno
Ej,
Zginąłem.
życie.
Bartek, Bartek, Adrian wpadł do lawy w Minecrafcie. Zniszczyli mnie.
Spalili mi lufę.
Uszkodzili mi wieżę.
Myszka mi spadła.
No weźcie, weźcie!
Adrian się pali.
No, dobra już.
Radio PV.
Kawałek będzie są tych linie.
Radio telegrafa mu uszkodzili, nic nie widzi.
Raz w zasięgu 5 metrów.
Jego starał.
Ale Adrianowi zniknął krzyżyk na środku ekranu. Zabili mu czarownicę.
Adrian zainstalował pierwszego moda.
Game.
A wiesz, co
Gra na game modzie.
Szuka itemów.
Szybko się nawet poruszamy.
Adrian na game modzie dziwi się, dlaczego mu itemy nie wypadają.
Olo! Nie znaleźć pod wodą.
Patrzcie,
No myślę, że jak to nagrywacie.
Nie game mode, tylko game mode.
Game mod.
ej, chodźcie tu trochę w bok. To jest jakiś kobel.
Kobel.
Musimy to obejrzeć. To jest straszne.
Wielka wyprawa poszukiwaczy złota.
A serio?
Znaczy poszukiwaczy Gildia.
Ale tu nic nie. A serio, a ty masz czat ten na 100% przezroczysty, czy jak?
Co to jest?
Nie, ja mam trochę przezroczysty, chyba na 70.
Ja patrzę.
Dobra, no to ja się z wami żegnam, bo ja tak już nie mam co robić.
No nara.